Ludzie, ludzie, ja wariat zwariowałem! Pieniążki rozdaję, ludzie! Proszę.
A w zasadzie to gry. Wystarczy tylko, że będziesz się udzielał na naszym serwerze. Rozwijamy społeczność i szukamy wszystkich fanów gier i nie tylko na naszym serwerze Discord. Jeśli lubisz klocki Lego, lubisz gry, lubisz rozmawiać albo po prostu chcesz poznać fajnych i ciekawych ludzi, to zapraszamy na Lego Granie. Serwer cały czas się rozwija, więc dodajemy kanały i kategorie wedle zainteresowań użytkowników. No dobra, ale gdzie te gry? Na naszym serwerze zdobywasz doświadczenie za to, że piszesz, a za odpowiednią ilość doświadczenia zdobywasz poziom. Proste, nie? I uwaga, najważniejsze. Osoba, która jako pierwsza wbije dwudziesty poziom, wygrywa losową grę. Oprócz tego każda osoba, która wbije setny poziom, też otrzyma losową grę. Jeśli będziesz się udzielał, to nawet mimo poziomów jesteś w stanie wygrać grę. Oprócz tego organizujemy konkursy, w którym, jakże inaczej, do wygrania są też gry. Ja też czasami coś na czacie napiszę, uwaga, losowa gra do wygrania. Więc opłaca się wbić i udzielać na naszym serwerze. Zasady i konkursy mogą się zmieniać, więc żeby być na bieżąco, najlepiej często zaglądać na kanał ogłoszenia. Wbij, pisz i wygrywaj. Tylko nie spamuj, bo wtedy zostaniesz wyrzucony z serwera i nic z nagrody.